Cześć, tu Mamba. Gramy sobie dzisiaj w Lola, znowu w trybie Aram, czyli All Mid, All Random.
Share in my
Wybrało nam Morganę. Miałem jeszcze jednego rerolla, ale postanowiłem, że zostanę przy tym, co dostałem. Nie będę go marnował.
Do not dally.
Teraz lecimy coś pozabijać. Jak już zdążyliście usłyszeć, a jeśli nie, to możecie tu zobaczyć. Ja wam tak pokażę na chwilę. O, czekajcie, zrobimy to tak. Mamy tutaj nowy mikrofon, tak właśnie. Jest to Behringer C jeden U.
I'll have my revenge.
Wbijamy tu?
I am an artist with a sword.
Wow, wow, wow!
You are anyone.
Minions have spawned.
Jest to Behringer C jeden U. Yy, I wiecie co? Wart był swojej ceny naprawdę, bo kiedy porównałem ten mikrofon za szesnaście, no i ten za dwieście, <laughs> znaczy nie było się czemu dziwić,
Without mercy. They will suffer.
yy, to naprawdę jest wielka różnica. Jestem niezwykle zadowolony i dwa odcinki opuściłem, za co przepraszam, yy, ale za pierwszym razem mi się zepsuł internet, a za drugim po prostu dostałem ten mikrofon i z nim eksperymento-, eksperymentowałem cały dzień, yy, żeby to wszystko było fajnie, ładnie chodziło.
Share.
Oj, nie udało się. Oh, oh man, oh man.
Do not dally.
Ty idiotko. No i jak mam nadzieję, teraz będzie wam się yy, przyjemniej mnie słuchało. A mnie się będzie jeszcze przyjemniej to wszystko robiło. Tutaj mam też yy, takie coś, jest to pończoszka. Yy, czyli taki, gdzie jestem? Tutaj. Czyli taki, zrobiłem sobie domowy pop filtr. Mm, bo normalnie widziałem na internecie, one kosztują około pięćdziesiąt złotych.
I'll have my revenge.
Najtańsze. No a to też sprawuje się całkiem nieźle.
They will suffer.
Ojej, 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 oj, aj, aj, aj. Też sprawuje się całkiem nieźle. I po prostu nic na to nie musiałem wydawać.
Without mercy.
Więc jest wszystko cacy glacy. Cacy glacy? What the fuck? <laughs> Nigdy tak nie mówiłem. Nie wiem, co się stało.
Without mercy.
Nie wiem, dlaczego tak powiedziałem. Nie mam zielonego pojęcia. Mm. Hmm. Trzeba będzie coś tutaj ugrać. Kurde, jak miałem ostatnio wczoraj taką fajną grę Nunu.
Share.
Szkoda, że jej... Kurczę, nie nagrałem. Gin, szmociorzu. Trzeba się coś uleczyć, nie? Przydałoby się.
Feel my pain.
Kurde, gra może być wyrównana całkiem. No i pieprzony pajączek się złapał.
Ally has been slain.
Myślałem, że ona tutaj wyląduje, tu gdzie moja plamka.
Try me.
Hmm. Może być ciężko, zobaczymy, może zawsze może się coś odwrócić na naszą korzyść.
Do not doubt.
Ale jak na razie jest jeden jeden, także wszystko całkiem spoko. Mogłoby być gorzej, tak jak w poprzedniej grze.
They will suffer.
Kurde ludzie, byłem o dwa dni temu na paintballu i tak się świetnie wybawiłem. Może nie graliśmy jakoś długo, bo
I'll have my revenge.
no, przerzuciłem na nią tą tarczę. I tak się wybawiłem. Yy, ogólnie strasznie lubię te klimaty, takie strzelanie się i tak dalej. Bardzo mnie to bawi i kręci. I graliśmy najpierw zwykłego Team Deathmatcha, a później zagraliśmy
Share.
później zagraliśmy Capture the Flag i też było ekstra. Ja grałem tak bardziej defensywnie, żeby się w to wczuć.
Feel my pain.
Miałem kiedyś do czynienia z... O, jak mi się udało go złapać, ją, jego. Miałem kiedyś do czynienia z A S G i bardzo to lubiłem.
Do not doubt.
Nie, nie umrze nikt. Tylko po prostu nie miałem wtedy na to pieniędzy i się pożyczałem y, od znajomych jak, różnych karabinów i tak dalej. No i elegantaro. Łapiemy wszystkich.
I'll have my revenge.
No i o tym właśnie mówiłem. Dobrze, uratowała się.
Without mercy.
Share my torment.
Ace! Oh no, not ace! Damn, man! No i wracając do, do tego paintballa, właśnie opowiem wam bardzo fajną, znaczy fajną, no.
Pain.
Yy, w sumie to śmieszną, śmieszną też może, nie wiem czy taką śmieszną, ale taką, nie wiem jak nazwać tą sytuację, ale była bardzo, było bardzo dziwnie.
Do not doubt.
Ale w sumie miałem, mieliśmy bekę z tego potem. Otóż, yy, jak graliśmy w to Capture the Flag, za, yy, w pierwszym, yy, za pierwszym razem, jeszcze nie rewanż. Czekajcie, zobaczcie, czy Ako jest, Ako jest A P, okej. Czekaj! Wow. Wow. To tak sobie leżałem, broniłem swojej flagi i patrzę, kurde, bo było tak, że nasza flaga była w ich bazie, a ich flaga była w naszej bazie, no jak to w trybie Capture the Flag.
I'll have my revenge. They will suffer.
Hmm. I patrzę, kurczę, jakiś gościu biegnie w moją stronę z flagą, no nie? Ja sobie myślę, co jest, kurczę, grane.
Feel my pain.
To jest zwykłe szako. Ja sobie myślę, co jest grane i wstaję, zaczynam strzelać do niego, łup, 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 gościu dostał głowę.
Without.
Patrzę, gościu z mojej drużyny... Yy... Fuck, fuck, fuck.
I'll have my revenge.
Patrzę, gościu z mojej drużyny podnosi tą samą flagę i biegnie do naszej bazy, no i wygraliśmy nagle, no nie? No i po czym się po prostu okazało... Okazało się, yy, że po prostu yy, strzeliłem headshota swojemu gościowi z drużyny. Tak to właśnie mamba się strzela.
Doubt.
Nie strzela we wrogów, strzela we swoich. <laughs> Więc było naprawdę bardzo fajnie. Potem graliśmy rewanż i... Czekajcie. Oj kurde, słuchawki spadły. Idę po plusika.
Share my torment.
O, go fuck yourself. Dobra, nie, nie nadążę, nie mam butów. Yy, graliśmy rewanż i też byłem tak bardziej nastawiony na defensywę.
Feel my pain.
I w końcu udało się wygrać przeciwnikom, ale wygrali w taki sposób, że po prostu nam się skończyły wszystkie już kulki i weszli nam do bazy i nas wystrzelali.
They will suffer.
Także no, cieszyli się bardzo, ale jak już im będzie, no, wygrali. Fajnie było, też może nas rozwalili pod takim względem, że
I'll have my revenge.
No ja już ci nie pomogę, nie mam jak.
Do not doubt.
What the fuck? Soraka mnie zabiła. Dobra, kupimy sobie buciki. Zaraz wrócę do tego paintballa. Kupimy sobie buciki. Skończymy to roa. Kupimy to. I tak. No i wracając do tego paintballa. Yy, chciałbym zrobić coś takiego, że chciałbym po prostu wrócić do tego A S G i chciałbym zrobić coś takiego, coś podobnego do tego, co ma yy, Rojo na kanale.
Do not doubt.
Tylko to po prostu on ma od paintballu, tak? Tylko to nie będzie o paintballu, tylko to będzie o szeroko pojętym A S G.
I'll have my revenge.
Myślę, że mogłoby to bardzo fajnie wyjść. Nie wiem, co wy na to, ale ja jestem bardzo pozytywnie co do tego nastawiony. I myślę, że coś takiego będzie miało miejsce na moim kanale.
I'll have my revenge.
Ale to muszę poczekać do pierwszej wypłaty, ponieważ muszę zacząć coś, jakąś
They will suffer.
broń kupić i tak dalej, a to jest naprawdę niemały wydatek jak na początek. Co? Ej, bo ja nic nie...
Feel my pain.
Mam jedenaście asyst, no tak nie może być po prostu, no. God damn it, chciałbym coś zabić. A nie tylko łapać ich w pułapki. Kurczę, blaszka. No nic.
Feel my pain.
Weźcie sobie plusika. I myślę, że mogłoby to wszystko wypalić. Zobaczymy, jak to będzie.
They will suffer.
Mam nadzieję, że wyjdzie jak najlepiej. I że was to zainteresuje, bo też nie chcę, żeby to były same gry po prostu. A też... A o tym wam powiem potem dopiero. Na razie sobie pograjmy.
Without mercy.
Jest jedenasta minuta, jest szesnaście jedenaście. Myślę, że mamy niemałe szanse na wygraną. Tak właśnie.
Share my
Hmm. Fiora ma coś takiego. Dobra. A, bo my tu wieży nie mamy! Da fuck! Man.
They will suffer.
I catch you! Kurczę blade. Grałem ostatnio w Lola tydzień temu. Muszę sobie czasem częściej w niego pograć.
Feel my pain.
Porąbana! Greedy bitch! Greedy bitch! Come at me, I will kill you!
I'll have my revenge.
Nie właź tam, nie właźcie tam, nie właźcie tam, nie właźcie tam. Myślałem, że tam polecą wszyscy.
Share in God hear me.
Dobra, ja ginę. No, zginąłem. Ale czego się nie robi dla teammatesów, nie? <laughs> Kupimy sobie takie coś. A nie, nie chciałem tego. Kurczę, blade. Chciałem kupić takie coś. Ale się zamyśliłem za bardzo, no nic. Wiecie co, myślę, że możemy to wygrać. Nie widzę jakichś takich żadnych przeszkód zbyt dużych. Także fajnie, bardzo fajnie. A co tam powiem wam teraz? Bo mam pomysł na nowe serie, które nie będą takimi typowymi let's playami, tylko będą czymś innym. O czym y, się przekonacie, jak wejdą pierwsze odcinki ich po prostu. A czekałem z tym do tej pory, ponieważ... Oh fuck. Ponieważ chciałem to już zrobić na nowym mikrofonie. Oh man! Udało się. Zabiłem kogoś.
They will suffer.
Chciałem poczekać do nowej serii z nowym mikrofonem po prostu, żeby to było tak, że tak powiem, ładnie zrobione. No zabijcie ją.
I'll have my revenge.
Porządniej, o tak, porządniej. Nie zdążę ci dać. Nie zdążę ci dać. A nie, ja sobie muszę chyba dać. Bo to ja zaraz zginę, a nie on. Fuck this shit, man. Czemu mnie tower bije? No dobra, nie bije mnie już. Ona nas tu zaraz wszystkich wykosi trzeba. Dobra. To nie było zbyt mądre. No ale trudno.
Share in my torment.
Kurde, wiem już, co czuje ludzie, moja pani od polskiego, kiedy co dziesięć minut musi się czegoś napić. O shit. Zły moment na picie. Tak?
I'll have my revenge.
Fuck this shit. Kiedy co dziesięć minut musi się napić. Ach, sucho w gardle. Ale naprawdę jest yy, fajnie. Giń, szmato! dwadzieścia asyst! Morgana support! A P support Morgana. Fuck.
Ej, no bo też chcę zabić coś, no. Już mówiłem wam. Wracaj tu, ty głąbie, greedy bitch, greedy bitch.
Do not doubt.
Nie lubię, jak ktoś tak leci, żeby kurde zginąć, a sam chce jednego killa. To totalnie nie ma sensu, ludzie. Nie róbcie tak. Wróciłbym do sklepu, mam straszną ochotę, ale kurde nie mogę. No trudno, trudno. Trzeba się będzie obejść smaczkiem. Ale może zaraz zginę, ale nie, nie będziemy specjalnie ginąć. No way, man, no way.
They will suffer.
Gramy dalej, zabijamy dalej. Raczej supportujemy dalej, kurczę. O, trafiłem Shaco. To, to tak, to, to jest właśnie mój skill. <laughs> Nie no, to jest kurde moja kupa fartu. Ale zarąbiste ulti, Nunu. Trzeba spieprzać, trzeba spieprzać. Trochę się tu zrobiło. You have slain an enemy!
I'll have my revenge.
Ej. Te, czekajcie. After trzy... Strasznie długie te trzy sekundy były. Ace! Seriously? To się nie może więcej powtórzyć. Nie na mojej warcie! Nie podczas mojej rozgrywki. Chcę trochę przesunę mikrofon. To jest A P Sona? No. Też zadaje jakiś tam damage fajny. Def! Będziemy pingować. O nie, ta Greedy Bitch leci. A ja poczekam sobie to sześćdziesiąt. Zajebiście to zrobiła, naprawdę. Propsy. Propsy, Fiora.
Without mercy. They will suffer.
Hmm. Nasus też, kurde, widzę. Charger.
Without mercy.
A, uratuję cię. Fuck, nie uratuję siebie.
I'll have my revenge.
Dobra, nie, wracamy, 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 wracamy. Nie ma co się tam pchać.
Naprawdę. Napiszemy. Nie, nie napiszemy.
Do not doubt.
Fuck. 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 Focus Elise. Kurde, blade. Focus.
They will suffer.
Ty gościu też uważaj, bo to może się... Oh! F M L. Fuck my life.
Without.
Jolo, idziemy. Dawaj, Nasus. To jest Jolo Nasus.
You have slain.
O, zabiłem! Zabiłem!
I'll have my revenge.
A, a, a ma y, Killy Beach. Nie, bez sensu. A ma...
An enemy has been slain.
A ma... Nie greedy. Nie wiem, jak to nazwać.
Feel my pain.
Jebać. Nie złapałem tamtego Shacosa. Jeszcze uciekłem z tego. Oj, głupi ja, no, głupi ja. Spieprzaj mi z tym. Dobra, teraz wiemy, że to nie łapie. Aha, to tego nie było.
I'll have my revenge.
Spieprzać, spieprzać, spieprzać. Po trzy razy spieprzać.
I have been slain.
Widzę, że Fiora on fire. O, ja zginąłem. Dobra. No i to się może teraz dla nas źle... <laughs> Oho! Uciekaj, uciekaj. No. O kurczę, blade. Teraz przydałoby się czapkę zrobić. Ona już pewnie ma, nie ma czapki. Hmm. Bardzo zacięty pojedynek, powiem wam, kurde. cztery kile, prawie trzydzieści asyst, no.
They will suffer.
Nie wierzę, nie... Nie, proszę. Jest, mogę kupić jeszcze poty.
Feel my
Gościu, no. Don't be greedy, man. A powiem im tak.
without mercy.
Ale widzicie? O fuck. Nie, no seriously? dwadzieścia życia? Kurde no. Proszę was. dwadzieścia życia, no. Ja cię kręcę. Nie, to jest mój fart właśnie. A przecież ja zrobiłem teraz double killa, a nie ten. Eee, a to nie ja zrobiłem <laughs> double killa. Myślałem, że to ja. Wypieprzać stamtąd. Greedy bitche. Lecimy na Szczeciny. Gonić chamów, zabijać chamów, tłuc chamów, kopać. O, widzę, że sobie dobrze radzą. To nie. Czekajcie, zrobimy wam takiego pinga. On my way!
Feel my pain.
Ale by mi się przydała jeszcze czapeczka. Bardzo bym chciał. Ile mam? dwieście siedemdziesiąt jeden, sto czterdzieści procent. Oj, będzie, będzie.
Share in my torment.
Czujecie to? Chyba wygraliśmy. Zaraz się wszystko okaże. Nasus jak przywali? E, słabo ma nastakowane. Nie no, G G W P. A ty nie tańczcie im tu, debile skończeni! Ja pierdolę. Ludzie to są czasem jednak po prostu no, niepoważni. Czujecie to? Mam nadzieję, że te miniony zrobią robotę, bo to się po prostu w głowie nie mieści. Widzicie? Macie przykład. LOL, gra ta jest naprawdę niezwykle dobrym przykładem na to, żeby pokazać, jak ludzie bywają głupi. Patrzcie i kurde podziwiajcie, bo po prostu takie okazy to się... Nie no, często się w sumie zdarzają. Ale kiedyś naprawdę będą na wyginięciu. Mam taką nadzieję przynajmniej. O Boże. No to co, no to czekajmy tu na nich, jak już tak zarządziłaś. Ty idiotko skończona. No i... Kurczę, ja, ja próbuję być miły, ja...
Próbuję być miły. Próbuję, kurde, jakoś, nie wiem. Próbuję, yy, nie, może nie hejt, hejtować to za duże słowo, ale yy, nie trafiłem. Ale po prostu czasem, no nie da się po prostu. To jest powyżej tego, co potrafimy, kurczę blade. Jeszcze inhibitor im się zrespił. Macie. Na więcej ode mnie nie liczcie. No i patrzcie, już znowu to robi. Debil. Oj, ludzie, ludzie, na szczęście to wygraliśmy. Bardzo fajna gra była. Yy, bardzo... Bardzo fajna gra była. Yy, bardzo wyrównany pojedynek. Na szczęście przechyliła się yy, szala na naszą stronę, szala zwycięstwa. Yy, będzie jeszcze BioShock za niedługo. Będzie nowa seria za niedługo, myślę, że do tygodnia uda mi się już coś tam yy, zmącić. A na dzisiaj ja was żegnam, jak się podobało, łapkujcie, komentujcie, chcecie więcej, subujcie. Yy, dzięki, cześć, trzymajcie się wszyscy.